Witam wszystkich 25 sierpnia 2021 roku. Po ponad dwóch dniach deszczy wybrałem się, tak jak mówiłem, do lasu. Dzisiaj już jestem drugi raz, bo rano byłem, tak jak mówiłem, z kolegą. Jemu pokazałem, gdzie są kurki, wyzbierał co większe, tam mu troszkę pomogłem. No i pocisnąłem jakieś 10 km dalej w swoje tutaj regiony. Ale w moich regionach, tak jak i tam, kurki po tych deszczach dopiero wyłażą. Zobaczcie, o. Same maluchy. Zobaczcie, co się dzieje. Żółto. Sama młodzież. Ale to większe się przebierze. Coś tam się z nich zrobi. O, żółciutko. Żółciutko od kureczek. Coś tam się z nich zrobi. A wracając do tematu, jak czekałem na kolegę, tam połaziłem sobie na jego terenach z brzegu, znalazłem dwa koźlarze, ale widać, że ktoś łazi, bo to przy szosie, bo to jakby inaczej. Dwa koźlarzyki i takie większe kury ładne, dorodne kureczki. To tak o tą czapkę kurek to całą nazbierałem i koźlarzy takich małych. I malutkich koźlarzy dałem koledze. Połaziliśmy trochę i pojechaliśmy do domu, bo ja się wyspałem niestety, a kolega był prosto po nocnej zmianie, bo poszedł na dodatek, ja miałem wolne. Ja sobie zrobiłem wolne, żeby zrobić taki wypad do lasku, zobaczyć na kurki. Wszędzie ludzie jeżdżą. Zaraz, gdzie to mój koszyczek jest? Jest mój koszyczek. Fajne tam miejsca, mówię wam, trafiliśmy. Była taka kępa kurek, jak prawie tutaj, taka duża, okrągła kępa kurek. Był taki pasek żółtych kurek i dalej następna jeszcze większa kępa. Jeszcze takiego czegoś tu nie widziałem. No to można porównać do rysowania kółek w zeszycie. Kreska między kółkami żółtych kurek, następne kółko i tak było takich kilka kurek, ale to wszystko za malutkie. Dopiero po tych deszczach, po tych ulewach maruszy, wszystko rusza. Jeszcze raz. A ma padać jeszcze przez kilka dni. Dzisiaj troszkę słoneczniej. Dobra, ja się biorę za cięcie.
Ja się biorę za cięcie i idę w następne miejsce. Dobra, w filmiku jest prawie 4 minuty. Do następnej części. Trzymajcie się. Yo, hej.